Artur Barciś-Norek.
Tak, Artur Barciś-Norek, no ale nie udało się niestety. Jakoś tam wtedy nie było chęci, żeby 20-letniego czy tam 23-letniego Mateusza Borka wziąć na praktyki do telewizji polskiej.
Z nami jest Mateusz Borek przed galą MB Boxing Night 7. Mateusz, tak się rozglądam, robi wrażenie.
No robi, akurat znam ten hotel, przyjeżdżam tutaj chętnie, spędziłem Sylwestra z Jurkiem Dudkiem, Piotrkiem Świerczewskim, tutaj z żonami byliśmy wszyscy, pobawiliśmy się dobrze. Uczestniczyłem też w takim projekcie sportowych wakacji, gdzie ja z dziećmi miałem akurat fakultety dziennikarskie, Piotrek Świerczewski trenował dzieciaków, dziennikarze, sportowcy się zmieniali z różnych dyscyplin co tydzień, także jestem zaprzyjaźniony z Michałem Kozakiem, szefem tego hotelu i tak kiedyś dzwoniliśmy się, rozmawialiśmy nawet chyba o meczu Znicza Pruszków, bo on kiedyś był prezesem Znicza, a skończyło się zakontraktowaniem hotelu na galę boksu.
Mhm. Pierwsza gala boksu w telewizji publicznej i od razu gala na tak bliskim ci Podkarpaciu. Masz jakieś szczególne wspomnienia związane z Arłamowem, może z dzieciństwa?
Nie, wiesz co, to jest akurat Pogórze Przemyskie, jest kawałek do tych dużych Bieszczad i ja miałem okazję tutaj praktycznie co roku spędzać czas, tylko bardziej jeździłem Ustrzyki Górne, Polańczyk, Chrewt, Solina. No człowiek jeździł pod namiot, wiadomo, nie było pieniędzy, to się wsiadało wtedy w autobus z Dębicy i jechało się z kumplami pod namiot. I człowiek gdzieś tam liczy te drobniaki, czy wystarczy na jasne pełne, prawda? No ale tutaj no, wiemy też historia naszego państwa, Lech Wałęsa. Myślę, że ten hotel naprawdę robi fascynujące wrażenie. Tutaj potem spędzałem trochę czasu przy okazji zgrupowań reprezentacji Adama Nawałki, która wykuwała formę przed Mistrzostwami Europy we Francji 2016. Później też tutaj byli zgrupowani przed Mistrzostwami Świata 2018. No, wybudowali chyba nawet pas startowy, no ale kadra akurat się przeniosła w inne miejsce pod wodzą Jerzego Brzęczka.
Mhm. Jak to będzie wyglądało organizacyjnie? Czy wiesz już, ile osób będzie mogło wejść? Bo widziałem, że reżim sanitarny zachowany, bo na wjeździe tutaj nas bardzo dokładnie sprawdzali.
No tak, no wszyscy są przebadani. Tutaj jak widzicie są stoliki zwykle 10 czy 8-osobowe. Procedury są takie, że jutro będą po 4 osoby w określonej odległości od siebie, także ta sala będzie miała mniejszą pojemność. W zasadzie też tą część sportową można wydzielić od tej tak naprawdę tutaj części restauracyjnej, bo przecież tutaj normalnie ludzie jedzą śniadania, obiady, kolacje, także myślę, że około 150 osób będzie mogło obejrzeć to na żywo.
Przechodząc do sportu, Robert Parzęczewski w walce wieczoru. Czego ty spodziewasz się po misterze KO i czy uda się w końcu po tych 14 miesiącach znów zwyciężyć przez nokaut?
Mam nadzieję, to nie ma co ukrywać, że Zawsze mam wielkie aspiracje matchmakera, kibica, dziennikarza i nie do końca jestem zadowolony z jakości tej karty, bo to też było związane z odmrażaniem sportu, z pandemią, z tym, że nie wszyscy zawodnicy mogą przyjechać, a przede wszystkim mogli przyjechać w momencie, kiedy ja ich kontraktowałem. Do tego, powiedziałbym, ta sytuacja też z zamkniętymi gymami za granicą, więc tych rywali wielu odpadało. Roberta Parzęczewskiego, jest Janianin. Ja myślę, że to jest taki dzisiaj ważny pojedynek Parzęczewskiego w kilku aspektach. Po pierwsze 9 miesięcy bez walki, po drugie 14 miesięcy bez nokautu. Po trzecie rozpoczęta współpraca z Kubą Chyckim i z nowym dietetykiem. Jakby kompletna zmiana kaloryczności w swoich posiłkach z 2,5 chyba tysiąca, które wcześniej Robert jadł i był tak naprawdę niedożywiony, do ponad 5 tysięcy. Pamiętajmy, anemia, inne problemy zdrowotne, odwołana walka z Fordem w listopadzie, odwołana walka z Fordem w kwietniu. No i zaczyna Robert wchodzić na te normalne obroty walką z Janianinem, także ja chcę zobaczyć, że jest ostry, że jest głodny, że ma oko, że ma taki ogień, no bo takiego go lubimy, takiego go znamy. On ma wejść i po prostu iść na całość i nokautować rywali.
To prawda, że tytuł gali na krawędzi powstał, zanim Patryk Szymański trafił na kartę?
Wiesz co, chyba tytuł na początku był inny, natomiast ten tytuł gdzieś tam staram się zawsze przyporządkować do jakiejś historii i w przypadku Patryka mi chyba najbardziej pasowało, bo tak naprawdę to żadna inna walka nie jest na krawędzi. Możemy się zastanawiać tutaj, które walki są bardziej wyrównane, które mają zdecydowanego faworyta. No byłby na krawędzi Kamil Łaszczyk, gdyby niespodziankę miał sprawić Piotrek Gudel. No to dla niego byłaby krawędź, bo on dzisiaj ma aspirację, żeby w szybkim tempie 3-4 walkami dochrapać się i doczołgać do tej szansy mistrzowskiej, na którą na pewno przez swoje umiejętności zasługuje. Także jestem ciekawy kilku zawodników. Walka o wszystko dla Szymańskiego, bo jak przegra z Gorgoniem, to nie ma czego szukać w tym biznesie. Ślusarcyk chce też chłopaka zobaczyć, jak wygląda po następnych miesiącach pracy z trenerami i chcę zobaczyć, czy go ta sytuacja troszeczkę, powiedziałbym, zdenerwowała, spięła, czy wejdzie jak po swoje ze zmianą po raz kolejny rywala.
No właśnie, dlaczego ten rywal się zmienił? Bo początkowo miał być Max Miszczenko.
Max Miszczenko w piątek zamieścił filmik na naszej grupie, pokazując już walkę z cieniem i szybkość, że zakończył sparingi, wszystko jest ok, a w sobotę jego promotor mnie poinformował, że ma kontuzję pleców. No więc dostałem jakieś tam pismo z Ukrainy potwierdzające, że go boli, no ale to wiesz, jak to jest z tym bólem pleców czy kręgów szyjnych.
Chcę wierzyć, bo też no, nie mam powodów, żeby chłopakowi nie wierzyć, że chciał przyjechać i zaboksować. No i później zakontraktowaliśmy Sierhija Żuka, Ukraińca. No, chłopak wczoraj wyjechał z Kijowa, przyjechał kilkaset kilometrów do granicy i po 5-6 godzinach nie wpuszczono go. Uznano, że kontrakt na walkę w Polsce nie jest stricte umową o pracę, tylko umową na wykonanie pewnego dzieła, które no niekoniecznie jest jakby konieczne, powiedziałbym, do życia i do utrzymania rodziny. I po prostu no, nie wpuszczono go, ale Paweł był cały czas w blokach, on kilka dni temu wiedział, że się może taka sytuacja wydarzyć. To jest chłopak, który cały czas jest w formie, cały czas jest w treningu, cały czas prowadzi zajęcia, sparuje, także no myślę, że to dobry pojedynek, bo jak popatrzymy na jego rekord, on może nie jest fajny, bo to jest 1-4, natomiast z nikim nie przegrał przed czasem. Z Raczem ze Słowacji 21-2 przegrał na punkty, z prospektem chyba angielskim ostatnio też na punkty. No także ja myślę, że Seba to musi zbierać doświadczenie. Chłopak ma 23 lata. Dzisiaj wam muszę powiedzieć, że tutaj robiliśmy taki pomiar parametrów. No i tak trochę nas przeszokowało, bo 188 cm Ślusarczyka to widać, natomiast ma zasięg 2 metry. 2 metry ma Sebastian Ślusarczyk, czyli no na przykład dużo więcej niż Łukasz Różański, pięściarz kategorii ciężkiej, który ma 188 zasięg.
Mhm. Mhm. A propos Różańskiego, no wszyscy się cieszymy, że w końcu po niemal rocznej przerwie i zwycięstwie nad Izu Ugonochem wraca do ringu, ale jego rywal, no to sam wiesz, że tylko nazwisko ma groźnie, groźnie brzmiące.
Tak, AK-47, natomiast to jest rywal, którego Łukasz sobie sam zakontraktował na galę w Łomży, konkurencyjnej grupy, wtedy on nie dojechał. Nie wiem, czy Łukasz mu wcześniej płacił jakąś zaliczkę za ten pojedynek, ale no jakby zgodziłem się na to, żeby pierwszy rywal na mojej gali był z gatunku niekoniecznie takich, których ja bym wybierał. Łukasz też wraca po dłuższej przerwie, też potrzebuje wejść na lepsze obroty i ja mam nadzieję, że jak wszystko się dobrze ułoży i będzie Łukasz bez kontuzji, to nawet nie wykluczam, że stoczy 3 walki w tym roku.
Mhm. Serce mocniej bije przed premierową galą w telewizji polskiej, bo to chyba powrót dla ciebie, tak? Do TVP?
Nie, nie byłem nigdy, nie, nawet mnie nie przyjęli kiedyś na praktyki.
Nie byłeś.
<laughs> Muszę ci powiedzieć, że jak byłem młodym chłopakiem, przyjechałem do Warszawy, to prosiłem Artura Borcisia, mojego wujka, żeby pogadał z Darkiem Szpakowskim, bo no, Darka żoną jest Grażyna Strachota, która grała z Arturem w Teatrze Ateneum. No.
Czekaj, Artur Barciś, Norek.
Tak, Artur Barciś-Norek, no ale nie udało się niestety. Jakoś tam wtedy nie było chęci, żeby 20-letniego czy tam 23-letniego Mateusza Borka wziąć na praktyki do telewizji polskiej i przyjeżdża już starszy człowiek pod 50, żeby robić boks w TVP Sport. No ale fajne wyzwanie. Czy coś szczególnego i innego? Nie, ja myślę, że my mamy takie doświadczenie w produkcji gal.
Że chcemy, żeby to wszystko wyglądało dobrze w ringu i żeby wyglądało też bardzo dobrze wokół ringu, żeby się zgadzała wizualizacja, żeby się zgadzała scenotechnika, żeby po prostu ktoś, kto usiądzie przed telewizorem, to ja tutaj nie oszukuję, że jutro dostanie poziom walk mistrza świata, bo nie. Natomiast to jest odmrażanie boksu. Cieszę się, że wracamy, cieszę się, że coś się zaczyna kręcić, że coś się zaczyna dziać i też chcę, żeby dostał po prostu dobrze opakowaną rozrywkę, która potrwa 4 czy 5 godzin na antenie.
Trzymamy zatem kciuki.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej i być blisko tego, co się będzie działo tu za moimi plecami już jutro, czyli gala MB Boxing Night, koniecznie subskrybujcie i oglądajcie kanał Koloseum.